W ciszy serca drży żal i tęsknota. Pa, papież odszedł, lecz w naszej modlitwie żyje. Jego życie było pełne łaski i pokoju dla świata, dla Kościoła, dla nas wszystkich. Te decet hymnus, tibi sit gloria in aeternum, Domine. Requiescat in pace. Amen. Głosił miłość, przebaczenie, nadzieję. W jego słowach była prawda i dobroć. Teraz w rękach Boga, w Jego miłosierdziu zasłużył na odpoczynek w pokoju. Te decet hymnus, tibi sit gloria in aeternum, Domine. Requiescat in pace. Amen. Jego ręce, które błogosławiły wiernych, teraz odpoczywają w wieczności. Panie, przyjmij go w swoim królestwie, gdzie nie ma bólu, tylko radość.
i miłość. Niech aniołowie nieustannie go prowadzą. Niech każdy krok jego duszy będzie spokojny. Ty, Panie, jesteś wiecznym odpoczynkiem w Twoich rękach. Wieczne życie. Te decet hymnus tibi sit gloria in aeternum Domine requiescat in pace. Amen.